Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na terenie dzielnicy Warszawa Rembertów w ciepłowni Kawęczyn. Cechą charakterystyczną naszego zakładu, naszej ciepłowni jest komin, najwyższy w Warszawie, jeden z najwyższych w Polsce. Jego wysokość to 295 metrów płaszcza betonowego plus 5 metrów wysokości rur, które odprowadzają spaliny z kotłów naszych węglowych wodnych. Średnica u podstawy komina to jest 24,4 metra, na górze mamy 16,6 metra średnicy. Budowę komina kończono w 1983 roku. Ciepło z naszej ciepłowni jest wprowadzane w sieć miejską warszawską. Pracujemy w sezonie zimowym, czyli wtedy, kiedy temperatura spada poniżej 0 stopni Celsjusza i ewentualnie w takich sytuacjach, kiedy są jakieś awarie w sieci ciepłowniczej czy w źródłach typu siekierki i żerań. To, że komin jest wysoki, to nie oznacza, że spaliny, które są emitowane przez ten komin, pogarszają warunki życia mieszkańców. Spełniamy wszystkie normy wymagane prawem. Będziemy jechać windą 7,5 minuty. Po drodze będziemy mieli 19 stacji przystankowych, gdzie możemy się zatrzymać. Na różnych poziomach różne są urządzenia. Na przykład jest monitoring spalin, są różne stacje nadawcze. I ciekawostka nasza, na szóstym poziomie mamy gniazdo sokołów. Jesteśmy na ostatnim piętrze, 19. Do wyjścia na dach służy nam drabinka, 8 metrów. Już jesteśmy na szczycie wkrótce. Jesteśmy na szczycie komina. Rozpościera się z góry wspaniały widok, zapierający dosłownie dech. Rembertów jest otoczony ze wszystkich stron lasami. Wymagania ekologiczne spowodują, że w ciągu kilku następnych lat nasz komin przestanie dymić, ponieważ w planach jest budowa kotłów gazowych, no i w związku z tym nasz komin będzie tylko ewentualnie pełnił funkcję masztu nadawczego, odbiorczego. Najważniejszym urządzeniem na szczycie kotła są lampy ostrzegawcze.
Migające czerwonym kolorem. Jest ich 6. Są włączane automatycznie po zapadnięciu zmroku. Kilka lat temu pojawiły się tutaj w naszym rejonie sokoły. Usiłowały sobie założyć gniazdo na szczycie komina i zapadła decyzja, żebyśmy pomogli sokołom. Czyli zamontowana została budka lęgowa na poziomie 6. No i mamy sukces. Dwa razy sokoły już zniosły gniazda, z których najpierw wylęgły się 3 sokoły młode, a w tym roku wylągł się jeden. Komin służył nam 37 lat i jeszcze kilka lat będzie musiał nam służyć, ponieważ dopiero po wybudowaniu nowych kotłów gazowych będziemy mogli wyłączyć z użytkowania kotły wodne węglowe i wtedy komin będzie wyłączony z użytkowania. Na pewno zostanie przez długi czas, przez długie lata jeszcze elementem krajobrazu. Raczej nie będzie udostępniony na razie przynajmniej do zwiedzania. Co będzie, czas pokaże.